Zaczynamy, słuchajcie. Dzień dobry, cześć. Ja się nazywam Bart Jurkowski i chcę Wam odpowiedzieć na pytanie, czy menedżerowie uczą się improwizacji, czy biznes w ogóle powinien uczyć się improwizacji i co może z tego ewentualnie mieć. Takie pytania dzisiaj będą padały w ramach tej prezentacji. Dobra, sekundka o mnie, bo mamy kilku nowych uczestników i chciałem się przedstawić. Jestem Bart Jurkowski, jestem improwizatorem. Co to znaczy? To wraz z moimi kolegami i koleżankami wychodzę na scenę i nie mamy pojęcia, co zaraz zagramy, jacy będą bohaterowie, jaka będzie fabuła, jakie będą dialogi pomiędzy tymi bohaterami. Nic nie wiemy, to jest przerażające, ale mamy techniki, które pozwalają nam radzić sobie z taką niepewnością. I dokładnie te techniki pokazuję na warsztatach improwizacji dla biznesu, dla firm. Tym się zajmuję. Szczególnie, że wcześniej miałem poważną pracę, tak wyglądałem, pracowałem w takiej agencji UseLab, która projektowała systemy dla wielkich firm. Później trafiłem, słuchajcie, do Deloitte'a, pracowałem w Deloitte Digital, tak wyglądałem, także zaznałem korporacji, a tak wyglądałem mając 8 lat na komunii, żeby troszeczkę tutaj dać balansu. Znacie mnie już trochę więcej, więc możemy zaczynać. Chciałem zacząć od przypomnienia tego, co poruszaliśmy w poprzednim tygodniu. A w poprzednim tygodniu odpowiadałem na pytanie, co to tak naprawdę znaczy improwizować. I cały ambaras wziął się z tego, że przeczytałem artykuł Lee Edelkrut, wywiad z nią na łamach magazynu Dezeen, w którym ona mówi bardzo ciekawe zdanie. Teraz umiejętność improwizacji i kreatywność są największymi atutami. Wow! W ogólnym dyskursie, który mamy, nagle ktoś zaczyna mówić o improwizacji i zastanawiam się, dobra, ale czy my wiemy, co to tak naprawdę oznacza? I improwizowanie pojawia się wtedy, kiedy mamy do czynienia z niepewnością, czyli ze stanem, w którym nie wiemy do końca, jak się zachować i też nie wiemy, jakie będą konsekwencje naszych działań. I ta niepewność ma dwa takie charaktery. Jest niepewność, która jest dla nas spodziewana i to jest ryzyko biznesowe przykładowo, czyli startupy nie wiedzą do końca, czy osiągną sukces, czy nie, czy uda im się przetrwać, czy nie, ale spodziewają się, że tego nie wiedzą.
I mówiłem również o tym, że jest drugi rodzaj niepewności, czyli ta niespodziewana. Ja ją lubię tak wizualizować, bo nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. I przykładem tego jest ten jegomość, o którym mówił Łukasz jako o celebrycie, bo jest rzeczywiście o nim wszędzie w mediach i sprawił, że teraz musimy siedzieć w domach na kwarantannie i świat ewidentnie się zmieni. I to jest przykład sytuacji, która była absolutnie niespodziewana, jest niepewna i musimy sobie z tym jakoś radzić. I co robimy? Improwizujemy. I ta improwizacja składa się z dwóch elementów. Pierwszym z nich jest bycie agile. Agile, czyli po polsku bycie zwinnym, dostosowującym się do sytuacji, bycie elastycznym. I tłumaczyłem ten element na przykładzie problemu, który miała branża IT w latach 90. Oni musieli planować bardzo długie i skomplikowane projekty i w 2001 roku wymyślili metodę pracy Agile, która właśnie polega na dostosowywaniu się do obecnej sytuacji i to jest najwyższa wartość w ramach tego systemu pracy. Nie chcę się w to zagłębiać, bo to jest przypomnienie z poprzedniego tygodnia, więc tylko powiem, że głównym elementem, czy jednym z dwóch głównych elementów improwizacji jest bycie elastycznym, bycie agile. Kolejną rzeczą, którą powiedziałem ostatnio, jest to, że błędem jest myślenie, że improwizacja nie wymaga przygotowań. Jest zupełnie odwrotnie. Na przykład to dziecko nie improwizuje, bo naciska losowe przyciski, losowe klawisze. Natomiast ten gość, Michael Camillo, on improwizuje, też naciska przyciski, którymi sam siebie zaskakuje, ale nuty, które wydobywa, korespondują z tym, jaki jest kontekst, czyli co gra dany zespół. I w skali się to łączy i nawiązuje się pewnego rodzaju dialog, czyli nawiązuje się improwizacja. Czyli drugim elementem jest to przygotowanie, nie mniej ważne. Kolejnym elementem, o którym mówiłem, jest tworzenie alternatyw. Powiedziałem to w błyskawicznym skrócie na przykładzie klubu komediowego. My teraz w klubie komediowym nie możemy robić spektakli, bo klub komediowy jest zamknięty, świeci pustkami, więc żeby poradzić sobie z tą sytuacją, tworzymy alternatywy. Przykładowo my spotykamy się dzisiaj na przestrzeni tego webinaru, w przestrzeni tego webinaru, a nie w klubie komediowym. Tworzymy, słuchajcie, spektakle impro, korzystając właśnie z narzędzi telekonferencyjnych, więc już w niedzielę odbył się pierwszy z nich. Czekajcie, bo wkrótce będzie ich jeszcze więcej.
I uruchamiamy, słuchajcie, telewizję klubu komediowego, na którą zbieramy pieniądze, żeby zakupić sprzęt i umożliwić sobie nadawanie programów, które przekażą trochę pozytywnej energii i trochę humoru w całej tej sytuacji. Więc wymyślamy różnego rodzaju alternatywy na przeszkodę, którą mamy, czyli zamknięcie teatrów, powszechna kwarantanna. I to nazywa się myśleniem dywergencyjnym. To nie jest zbyt sympatyczne słowo, zdaję sobie sprawę, więc możemy powiedzieć, że to jest po prostu generowanie pomysłów. Ok? I to jest pewnego rodzaju improwizacja. Istnieje również ten drugi rodzaj myślenia, czyli selekcja tych pomysłów, które są możliwe do wykonania. I to jest myślenie konwergencyjne, co po prostu oznacza selekcję. To było przypomnienie z poprzedniego tygodnia. Dwa główne elementy improwizacji, czyli bycie elastycznym oraz wymyślanie na bieżąco różnych alternatywnych możliwości, które ominą przeszkodę, na którą niespodziewanie natrafiliśmy. O, i tutaj slajd mi się rozjechał, ale jest na nim napisane, że improwizowania można się nauczyć. To był punkt, w którym zatrzymałem się tydzień temu i dzisiaj dokładnie o tym opowiem, czyli właśnie postawiłem pytanie, czy menedżerowie uczą się improwizacji, czy w ogóle warto uczyć się improwizowania. Klasycznie chcę zacząć od pytania, kogo widać na zdjęciu. Uwaga, proszę bardzo, Łukasz, jakbyś mógł powiedzieć, co ludzie będą pisać. Kogo widać na zdjęciu, słuchajcie? To nie jest czarodziejka z Księżyca, od razu mówię. Okej, od razu.
Jeszcze nie za trudne zadałeś.
Okej. To jest, słuchajcie, Viola Spolin. Jedna z osób, które wniosła bardzo dużo do samej improwizacji jako dziedziny. Opowiem teraz w ogromnym skrócie, jak to powstało i jak ona się przyczyniła do rozwoju tych technik improwizacji. Otóż po wojnie w Chicago powstawał pewien problem społeczny, gdyż pojawiło się tam bardzo dużo imigrantów, którzy uciekali z różnych zakątków świata, ponieważ była wojna i byli skuszeni wizją Stanów.
Przerwę ci, za szybko odpowiedziałeś chyba, bo napływają odpowiedzi. Jest wróżka, jest kobieta, jest kobieta koc,
Okej. Kobieta kot, bardzo mi się podoba to. Koc, kobieta koc.
koc i artystka. Że wszystkie odpowiedzi szanujemy.
Super. Lubimy te odpowiedzi.
Ale one nie muszą być złe.
Dzięki.
W sensie ty powiedziałeś, jak ona się nazywa.
One są... Ja się odcinam. Ja bardzo szanuję Wiolę Spolin. Jeszcze raz ją wyświetlę.
Za to, co zrobiła w ramach tego problemu, na który natrafiła. Zauważając to, że dzieciaki imigrantów nie mogą się porozumieć z dziećmi amerykańskimi, bo często nie rozumieją języka, i widząc to, że pomiędzy nimi zaczynają powstawać pewnego rodzaju uprzedzenia, Wiola pomyślała, ej, a co by było, gdyby użyć narzędzi teatru do tego, żeby te dzieci ze sobą zintegrować i spróbować zbudować platformę, żeby one mogły się ze sobą bawić i rozwijać. I powołując się na słowa Joanny Pawluśkiewicz z książki Duży pies nie szczeka, improwizacja ma świetną właściwość. Ona używa wspólnych gier, które raczej są nastawione na umiejętność współpracy i słuchania siebie nawzajem, czyli a nie na rywalizowanie. I to zmienia, słuchajcie, wszystko. Nagle te dwie grupy dzieciaków zaczynają się ze sobą bawić i szukać rozwiązań, w jaki sposób mogą obejść to, że się nie rozumieją, żeby razem współpracować i się ze sobą bawić. I to jest pewien magiczny wymiar improwizacji, który skłania ludzi do poszukiwania pozytywnych rozwiązań, a nie skupianiu się na tym, co nas dzieli. Dlaczego? Dlatego, że skupia się na współpracy, a nie na rywalizowaniu ze sobą. I z tej myśli powstała różne gałęzie improwizacji, o których Wam teraz opowiem. Jedną z nich jest improwizacja sceniczna. Okazało się, że te same narzędzia, które Wiola Spolin zastosowała na warsztatach z dziećmi, można zastosować również na scenie. Oczywiście było tam wiele osób, które się do tego przyczyniły, jak Keith Johnston albo jak on się nazywał? O, teraz mi wyleciało, sorry, ze Stanów, z Chicago.
Kogo? Del Close?
Del Close, dziękuję Łukasz, dokładnie.
Proszę bardzo.
Te narzędzia mogą być wykorzystywane na scenie teatralnej, żeby tworzyć improwizowane spektakle. I to robimy, znaczy robiliśmy dotychczas w klubie komediowym, grając ponad 60 spektakli improwizowanych miesięcznie. Teraz, jak powiedziałem, robimy to w online, ale improwizacja wychodzi nawet ponad to. Jest taki program w Stanach, Whose Line Is It Anyway, który właśnie polega na tym, że uczestnicy improwizują różnego rodzaju scenki i jest to nadawane w telewizji. Bardzo polecam, jeżeli szukacie czegoś, co możecie oglądać w ramach kwarantanny. Whose Line Is It Anyway jest świetnym wyborem, serdecznie polecamy. Co więcej, w Polsce były również próby zrobienia improwizowanego show i to się udało. Powstali Spadkobiercy, którzy właśnie byli improwizowanym, fabularnym spektaklem, w którym brali udział różni komicy, kabareciarze, osoby śmieszne i inne. I te osoby śmieszne, szczególnie w Stanach, zyskują niesamowitą popularność, szczególnie, że są wykorzystywane przez marketing. I tutaj przez sekundę tylko powiem, wyjdę z obszaru improwizacji do obszaru komedii, ponieważ komedia i mechanizmy komediowe są niesamowicie eksploatowane przez marketing i twórców reklam. Dlaczego? Dlatego, że humor pomaga nam przebić się przez szum informacyjny i ilość bodźców, które mamy. Dzielimy się chętniej tym, co jest śmieszne, wysyłamy sobie memy, opowiadamy sobie żarty, więc tworząc coś, co jest śmieszne i wykorzystując śmieszne osoby, zyskujemy uwagę naszej publiczności. Dlatego wydaje mi się, że akurat komedia będzie niesamowitym, będzie trendem, który będzie nabierał masy, jeśli chodzi o zainteresowanie marketingu. Natomiast jest druga improwizacja. Jest improwizacja stosowana... A, znowu mi się slajd rozjechał. Nazywana również technikami improwizacji. I co to jest? To jest nic innego jak narzędzie warsztatowe, narzędzie trenerskie, które wykorzystujemy do rozwoju kompetencji miękkich u osób dorosłych. I tutaj chcę bardzo konkretnie wytłumaczyć, o co mi chodzi, mówiąc kompetencje miękkie, bo to słowo nie jest jasne, nie jest precyzyjne. Mamy kompetencje twarde i mamy kompetencje miękkie. Na przykład, jeżeli mamy dewelopera, to on musi potrafić kodować, musi potrafić wykonywać swoją pracę i to jest jego kompetencja twarda. Natomiast, żeby ją wykonywać, musi się również komunikować, musi potrafić współpracować z innymi i to są raczej kompetencje miękkie. I my żyjemy w świecie, w którym wajcha uważności jest raczej przesunięta na stronę tych kompetencji twardych. A trochę zapominamy o tym, jak ważne są te kompetencje miękkie i chcę Wam o tym trochę opowiedzieć. I użyję do tego metafory, że zespół, w którym pracujemy, jest trochę jak drużyna piłkarska. Proszę bardzo. Zdjęcie z czasów, w którym ludzie jeszcze mogli się dotykać. To jest reprezentacja Polski i każdy z tych zawodników ma jakieś swoje indywidualne umiejętności. Obrońca powinien potrafić bronić, bramkarz powinien potrafić się rzucać, napastnik powinien strzelać, milik powinien trafiać. Jakby to są kompetencje indywidualne każdego zawodnika. Przenosząc to na jakiś zespół, w którym wy pracujecie, jest project manager, który powinien potrafić zarządzać, jest grafik, który powinien potrafić projektować i tak dalej, i tak dalej. Na czym polegają te kompetencje indywidualne? Po pierwsze, Ktoś może mieć jakąś specjalistyczną wiedzę z jakiegoś zakresu, może mieć jakieś umiejętności specjalne, albo które są specyficzne dla każdego zawodu. Więc te kompetencje twarde, indywidualne, czujemy, gdzie one są. Mam nadzieję, że czujecie. Natomiast te kompetencje miękkie są pomiędzy uczestnikami, pomiędzy zespołem, pomiędzy ludźmi. Jeżeli są świetnie wykorzystane, to mogą się dziać rzeczy niesamowite. I tutaj mam przykład również piłkarski. Ciekawe, czy usłyszycie dźwięk. Chyba nie. Mamy drużynę czerwoną, na nią zwróćcie uwagę. Od razu dementuję, to nie są Polacy, jeżeli ktoś miał nadzieję. O, i teraz będzie ciekawy moment. Cyk. Widzieliście? Biała drużyna ani razu nie dotknęła piłki, natomiast czerwona drużyna bardzo ze sobą współpracowała, miała świetną komunikację i nawet ten ostatni moment ten zawodnik mógł absolutnie strzelać, ale i zdobyć chwałę zdobycia gola, czyli wzmocnić jakby swoje ego, wziąć to na siebie, ale wiedział, że cel drużyny jest ważniejszy, więc wolał upewnić się i podał swojemu koledze, dzięki czemu on mógł strzelić bramkę. I ten duch drużyny, który tutaj widać, to jest kwintesencja tych kompetencji miękkich. Jak dobrze potrafimy na przykład współpracować, jak dobrze potrafimy wczuć się w uczucia innej osoby, czyli jak potrafimy z nią zempatyzować. I to jest poziom kompetencji miękkich, który nazywamy społecznym. Generalnie są umiejętności, które używamy na co dzień. Są także umiejętności interpersonalne, czyli nasza komunikacja, to jak potrafimy słuchać innych osób, jak potrafimy mówić do ludzi, kiedy mamy jakieś wystąpienia. To są wszystko umiejętności, które powstają pomiędzy jakimiś osobami. I ostatni poziom to są umiejętności miękkie personalne, czyli to, jak bardzo jesteśmy kreatywni, jak bardzo jesteśmy otwarci na zmiany, czy odporni na stres, ale również jak dobrze tolerujemy niepewność. Więc to są, tak mógłbym opisać te kompetencje miękkie, o które mi chodzi. Co więcej, słuchajcie, pogrzebałem trochę. Te kompetencje miękkie będą jednym z najważniejszych trendów, jeśli chodzi o rekrutację osób do pracy. Kompetencje miękkie będą zyskiwały na uważności rekruterów. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że kiedy zatrudniamy, już trzymając się metafory programisty, jeżeli macie kogoś, kto świetnie programuje, to raczej jesteście skłonni go zatrudnić, ale jeżeli nie sprawdzicie, czy ta osoba dobrze się komunikuje, czy będzie pasowała do zespołu, czy będzie potrafiła współpracować, no to wtedy taka osoba może się nie wpasować w wizję firmy i wtedy możemy ją po prostu zwolnić, bo nie będzie pasowała. Więc sprawdzanie tych kompetencji miękkich i ich rozwój będzie niezwykle ważny. Ponad 30% osób mówi, że zatrudnia ludzi dlatego, że mają świetne soft skillsy, a 8% tylko mówi, że zatrudnia tylko dlatego, że mają świetne te twarde kompetencje. Co więcej, jeżeli chodzi o błędy rekruterów, to przyznają się, że ich błędy były spełnione w 45% wtedy, kiedy osobie brakowało tych kompetencji miękkich. Natomiast tylko 11% zwolnień określają, że dlatego, że nie miała tych kompetencji twardych. Więc warto sobie te miękkie kompetencje rozwijać. Teraz przychodzi pytanie, dobra, ale jak możemy je rozwijać? Jak możemy rozwijać nasze kompetencje miękkie? Na przykład możemy czytać książki, co jest super, bo zwiększa naszą wiedzę odnośnie tematów, w którym chcemy się rozwijać, na przykład zarządzania zespołem albo komunikacji. I to jest wszystko ok. Natomiast my jako ludzie mamy pewną właściwość, że uwielbiamy uczyć się przez doświadczenie. I chcę tutaj użyć metafory jazdy na rowerze. Możemy czytać o tym, jak jeździć na rowerze i zdobywać wiedzę o tym, ale jednak najszybciej nauczymy się jeździć wtedy, kiedy wsiądziemy na rower, wywrócimy się parę razy, ale nauczymy się właśnie poprzez doświadczanie tego. I to jest niesamowita siła warsztatów improwizacji, tych dla firm, że to jest nauka kompetencji miękkich poprzez doświadczenie, a nie tylko poprzez czytanie pewnego rodzaju teorii. I zawsze, kiedy ktoś mnie pyta o warsztaty impro, to się pyta, czy my tak improwizujemy w biznesie. Każda jedna firma, z którą robiliśmy jakiś warsztat improwizacji w klubie komediowym i w Żart and Business, nas o to pytała i zawsze odpowiadam tak samo. Każda rozmowa sprzedażowa wymaga improwizacji, bo polega na tym, żeby dostosować się do klienta, żeby wykorzystać naszą wiedzę o produkcie i zakomunikować mu ją tak, żeby ją zrozumiał, żeby ta rozmowa była naturalna. Nie można ją jej w 100% zaplanować. Drugi przykład. Macie prezentację przed jakimś klientem albo przed swoim zespołem i nagle jest niezaplanowana sytuacja, bum, problemy techniczne. Albo dostajecie pytanie, na które byliście nieprzygotowani.
Czy to was wytrąca z waszego planu i przestajecie, i gubicie swój spokój, czy jesteście spokojni i potraficie szukać alternatywnych rozwiązań i odpowiadać w błyskotliwy sposób. To też są właśnie te kompetencje miękkie, które może kształtować improwizacja stosowana. No i ostatnim przykładem jest na przykład panel dyskusyjny, gdzie nie można się przygotować na pytania, które będą, a jednak warto mieć spokój odpowiedzi i bazować na swojej umiejętności odpowiadania i improwizowania słów, które padają. Więc podsumowując też to, o czym mówiłem zeszłym razem, improwizowanie to jest proces, w którym dostosowujemy się do niepewnej czy zaskakującej zmiennej sytuacji i wykorzystujemy ją do tego, żeby wymyślać nowe rozwiązania, nowe strategie, które generujemy na bieżąco, wykorzystując całą naszą wiedzę, doświadczenia, intuicję i dostępne zasoby, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo osiągnięcia rezultatu, na którym nam zależy. Tak bym określił improwizowanie w biznesie. I nie jestem w tym sam. Są książki, które opisują dokładnie ten proces. Wybaczcie. Na przykład Bob Kulan napisał książkę, która traktuje właśnie o improwizacji biznesowej stricte. Jest książka, która wskazuje na to, jak wykorzystywać techniki improwizacji w pracy w Agile'u, w metodyce zwinnej. Są też książki, które mówią o tym, jak wykorzystać improwizację do zaprojektowania systemu szkoleniowego w firmie. Więc to nie jest dziedzina, która nie ma swoich podwalin teoretycznych i my dokładnie to wykorzystujemy na naszych warsztatach i nie jesteśmy w tym sami. W Stanach jest taki ranking firm, który się nazywa Fortune 500, 500 największych organizacji i one na co dzień korzystają właśnie z usług improwizatorów po to, żeby robić takie warsztaty impro ze swoimi zespołami i szkolić się, polerować swoje kompetencje miękkie, dlatego że one pomagają w zarządzaniu zespołami. Traktuję o tym też Forbes, możecie tam przeczytać, że improwizacja jako narzędzie jest świetna do kształtowania tych postaw bardzo ważnych w biznesie i postaw menedżerskich. Co więcej, improwizacja jako przedmiot jest obecna na takich uniwersytetach jak MIT, Stanford, Uniwersytet Kalifornijski czy Duke University. I słuchajcie, nie mówię tutaj o studiach dziennych czy studiach zaocznych. Ja mówię tutaj o programach Executive MBA, najwyższej próby studiach biznesowych, które są dostępne na świecie. Tam jest przedmiot improwizacji stosowanej. Dlaczego? Dlatego, że świetnie kształtuje te kompetencje miękkie. I w Polsce też zaczyna się to dziać. Ja wiem o trzech uniwersytetach, które miały warsztaty improwizacji. Z tego co wiem, jeszcze w Gdańsku Gosia Różalska próbowała coś robić, chyba nawet robi. Ale mamy również ludzi, którzy stoją za nami murem typowo z biznesu. Ten gość to jest Dick Costolo, były prezes Twittera. Był nim przez 5 lat, a wcześniej, zanim był prezesem Twittera, był improwizatorem w teatrze Annoyance w Chicago i bardzo chętnie dzieli się tym, czego nauczyła go improwizacja i jak ją wykorzystywał w zarządzaniu tak ogromną firmą. Bardzo, bardzo ciekawa postać, polecam, jeżeli Was zainteresowała. Co więcej, improwizacja jest obecna w Silicon Valley, w Dolinie Krzemowej, ponieważ coraz więcej czasu komunikujemy się za pomocą online'u, a coraz mniej za pomocą interpersonalnych sytuacji, więc impro jest świetną metodą do tego, żeby się w tym szkolić. Improwizacja jest także obecna na konferencjach. Słuchajcie, to jest zdjęcie z konferencji programistycznej, w której właśnie Jesse opowiada o improwizacji. Więc mam nadzieję, że Wam pokazałem, że to może być bardzo profesjonalne, skuteczne narzędzie warsztatowe, aby rozwijać różne kompetencje miękkie u osób dorosłych. Ale też jest jedna ważna właściwość improwizacji. Ona może być świetnym narzędziem do kształtowania kompetencji miękkich dzieci. I oczywiście są prowadzone warsztaty improwizacji dla dzieciaków, żeby ich rozwijać społecznie, interpersonalnie, jeśli chodzi o komunikację, kreatywność. I generalnie edukacja dzieci na świecie się zmienia. Nepal wprowadza obowiązkową jogę do szkół, po to, żeby właśnie wyposażać dzieciaki we wszystkie dobroci, które niesie za sobą praktykowanie jogi. W Wielkiej Brytanii powstaje przedmiot medytacja mindfulness w szkołach, po to, żeby wyposażać dzieciaki w strategię radzenia sobie ze stresem, w wyciszaniu się, w walce z tą ilością bodźców, która napływa do nas ze wszystkich ekranów, które nas otaczają. W Stanach również wprowadzane są programy medytacyjne, które pomagają dzieciakom z presją w szkole. 15 minut medytacji każdego dnia dla danej grupy dzieci. Więc wyobrażam sobie, że warsztaty impro dla dzieci czeka to samo i kiedyś będziemy żyli w świecie, w którym improwizacja będzie również przedmiotem w naszych polskich szkołach. Ja sobie tego bardzo życzę, bo myślę, że to może mieć świetne konsekwencje dla naszego społeczeństwa, dla naszego well-being, tego, że czujemy się jako ludzie super. I dlaczego tak myślę? Bo mam na to, słuchajcie, dowody. Znalazłem parę informacji, jakie umiejętności konkretnie można rozwijać poprzez warsztaty impro. I one są wzięte z artykułów, które opisują pracę z dziećmi. Uwaga, proszę bardzo.
Wyniki badań pokazują, że techniki improwizacji mogą rozwijać spontaniczność, intuicję, interaktywność dzieciaków, umiejętność odkrywania i ufaniu w niepewności, umiejętność aktywnego słuchania, komunikacji niewerbalnej, odczytywania jej, umiejętność odwagi, działania pomimo ryzyka, które istnieje, umiejętność współpracy, kreatywność, krytyczne myślenie, tolerancji na niepewność, myślenia dywergencyjnego. To wszystko jest kształtowane przez improwizację dla dzieci. I słuchajcie, tutaj są artykuły, które to opisują. To są badania, które przeprowadzili profesjonalni badacze, psychologowie, którzy udowodnili, że ćwiczenia improwizacji mogą rozwijać takie umiejętności. Więc ja mam nadzieję, że to trafi do nas i kiedyś te przedmioty będą miały miejsce. I to jest tyle, słuchajcie. Dzięki Wam za dzisiaj.